Nazywam się Bogdan Krauss, reprezentuję firmę trener indywidualny kropka p l. Prowadzimy fitness klub w Warszawie, w dzielnicy Ursynów. I postanowiliśmy, że nasza firma będzie się rozwijać nie tylko w kierunku rekreacji i zabawy fitnessu, natomiast chcemy, chcemy stworzyć u siebie taki pomost łączący właśnie tradycyjny fitness z rehabilitacją. A więc przyjechaliśmy tutaj, ja i dwóch moich pracowników, aby się dokształcać właśnie w, w tej koncepcji Kinetic Control. To pozwala nam pracować z naszymi klientami w sposób bardziej, w sposób bardziej świadomy. Pozwala na przykład zapobiegać na wczesnym etapie, stosować prewencję jakichś kontuzji, które by mogły wystąpić. Pracujemy również z ludźmi, którzy zakończyli rehabilitację w ośrodkach, chcą no, zacząć już pracować nad swoją sprawnością, natomiast nie chcą z powrotem się popsuć i wrócić do tych kontuzji, z których się wyleczyli. No i myślę, że właśnie takie, takie szkolenia jak to, to doskonale tutaj spełniają te rzeczy, których my oczekujemy. W praktyce myślę, że nie będziemy wykorzystywać stu procent tej, tej wiedzy, która jest tutaj przekazywana, bo nawet nie mamy takich warunków jak w klinikach rehabilitacyjnych, nie mamy kozetek, prawda? Nie stosujemy technik manualnych. Natomiast myślę, że nawet wykorzystanie dwudziestu procent tych materiałów, które tutaj dostajemy i tej wiedzy, to już będzie bardzo dużo. I będzie nas odróżniało również od innych klubów, tak, tego typu, gdzie z tego co wiem, zgodnie z moją wiedzą, to raczej nie stawia się na jakieś nadmierne dokształcanie kadr albo w ogóle kadry się nie dokształcają. No my tutaj chcemy troszeczkę inny profil reprezentować.